W dzisiejszym odcinku Benio i Karola będą robić napad.
Tak jest. Nowość od Iskry. Napad.
Tak, teraz to omawiam, bo ja wcześniejsze omawiałam.
54 strzały. Neku 953,4 grama, 25 mm. I powiem Wam tak, co mnie zaciekawiło.
To nie popsuj.
Nie, ona jest szerokokątna i wszystko kątowe.
I to bardzo.
Strzały. Widziałem ją, jak każdy na pewno, na filmie Iskry. Jeżeli ona będzie tak strzelać, to chyba będzie hit tego sezonu. Bo uwierzcie mi, to co tam na tej Iskrze jest, nie popsuje.
To popsuł, no.
To jest naprawdę... Jestem ciekaw bardzo tej wyrzutni. Klasa F2, koszt jest od spodu
Czekaj, musimy ściągę wziąć naszą. 208... Czekaj, co ty tu? Aha.
268.
268,40.
Tak. Więc no zobaczymy, 25 mm. No jestem ciekaw.
Może być ciekawe.
Jestem ciekaw bardzo i wszystko kątowe.
No, także damy znać, jak odpalimy.
Tak i tak, nie wyciągamy jej z kartonu, ale możemy tutaj obciąć, bo zauważyłem, że rurki obijają się o ten, żeby pocisk wyleci, nie? Ale wiadomo, lepiej obciąć.
Przezorny zawsze ubezpieczony.
Także zapraszamy.
Oglądajcie nas.
Trochę dłuższy ląd zrobiłem. Wyrzutnia napad.
Zobaczymy, czy nas napadnie.
Tak, zobaczymy. To jest nowość od Iskry. Wow! O człowieku, jaka ona jest! Ho, ho! Jaki huk ma! Trochę dalej stoi, specjalnie, żeby tą minę złapać. Jaka głośna! Dopiero teraz ucichło. Ale...
Ja jestem w szoku.
O kurcze!
Ja jestem w szoku.
Ale wyrzutnia!
Aż mi w uszach dzwoni.
<laughs> Słuchajcie, ładne efekty, ale bardzo głośna.
Bardzo głośna.
Huk poszedł normalnie na całe Słubice. W szoku jestem.
Ja też.
Słuchajcie, ocenicie sami, ale nigdy kamera wam nie odda. Pamiętajcie, to zawsze to podkreślam.
No tego huku to tym bardziej nie odda.
Ale napad jest normalnie kocur.
Napadł! Napadł! Bez kitu napadł, nie?
Idziemy do niej, włączyć latarkę, żeby nie było, że kocur wyrzutnia normalnie.
Ja jestem w szoku, nie?
Specjalnie stanąłem z dala, żeby tą minę nagrać. Mam nadzieję, że się dobrze nagrała. Ale super!
Normalnie, ja jestem w szoku, normalnie. To będzie hicior, tak jak powiedziałem.
No.
Napad, żeby nie było. Napad. Także my pozdrawiamy, oceniacie sami, ale warta zachodu wyrzutnia.
Wow. No, ja bez szok.
Warta zachodu, polecamy. Cześć.